Pał, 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 to szybki strzał, czyli nowa, ale stara seria, z której przedstawiamy jednego newsa ze świata Minecraft i nie tylko. Dzisiejszy szybki strzał będzie trochę bardziej na wesoło, więc potraktujcie go z przymrużeniem oka. W ostatnim czasie dotarła do nas informacja, że naczelny muzyk i raper z Wojanowic nagrywa swoją nową piosenkę. Mowa oczywiście tu o Noobku. W produkcji pomaga mu nie kto inny jak sam Wojan, o czym mogliście przekonać się w najnowszym odcinku na jego kanale. Wspomniany utwór będzie nosił zaszczytną nazwę Dirt dwa, co stanowi oczywiście nawiązanie do ulubionego bloku Noobka w Minecrafcie. Chyba nie musimy dodawać, że piosenka ta z pewnością odniesie niesamowity sukces, który będzie porównywalny chociażby z Zielone dwa. Kiedy nastąpi premiera tej piosenki? Zapewne niebawem, ale jeśli chcecie dowiedzieć się o tym jak najszybciej, to koniecznie zostawcie suba na kanale. Bardzo wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Ja byłem Oskar z kanału Lamimy. Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, zostawić łapeczkę w górę i do następnego razu. Pał, pał, pał!